Pana starostę Edwarda Tomcewicza oraz przewodniczącego Rady Miejskiej
Pana Tomasza Wierzchowskiego.
Tomka Wierzchowskiego. Witamy naszych szanownych gości. A poprosiłbym panią Ewę, aby przyniosła pewien rekwizyt. Panie przewodniczący, niech pan to dobrze trzyma, a ja sobie pozwolę przeczytać. Proszę państwa, ponieważ, zanim przeczytam zresztą, powiem, impreza jest niebiletowana, jak państwo odczuli na pewno i się ucieszyli, ale nie cieszy się tak do końca. E, myślę, że miłym akcentem na pewno będzie wspomożenie szkoły polskiej na Wileńszczyźnie, Szkoła Podstawowa w Jęczmieniszkach. Początki szkoły sięgają lat dwudziestych ubiegłego wieku, kiedy nauka w języku polskim odbywała się w prywatnych domach w różnych miejscowościach, Sobole, Padziunów. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku szkoła znajduje się na stałe we wsi Jęczmieniszki w starostwie Niemęczy. Od dziewięćdziesiątego dziewiątego drugiego, od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku jest to szkoła podstawowa, w której obecnie naukę pobiera sześćdziesięciu dwóch uczniów. W historii szkoły największą liczbę uczniów odnotowano w latach pięćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt osiem, a mianowicie trzysta siedemdziesiąt osób się uczyło. Misją szkoły w Jęczmieniszkach jest zapewnienie jakościowego nauczania w języku polskim na poziomie przedszkolnym, początkowym i podstawowym. Uczniowie i absolwenci tej szkoły odnoszą sukcesy w różnych dziedzinach nauki, kultury i sportu. Proszę Państwa, w przerwie po występie chóru nastąpi przerwa, to będzie zapowiedziana. Będzie można do tej urny, oj przepraszam, urny, skarbonki, <laughs> do tej skarbonki wrzucić dobrowolny po prostu datek i pan starosta zabierze, zaprotokołujemy, zabierze i przekaże dyrekcji szkoły na potrzeby od społeczności węgorzewskiej. Będzie nam bardzo miło, jeśli to wspomożecie tę akcję. Skoro nasz szanowny gość, nasi szanowni goście są na scenie, prosiłbym pana starostę o dwa słowa.
Dobry wieczór, szanowni Państwo. Jestem tutaj z niezwykłą misją, bo przywieźliśmy i chcemy współuczestniczyć i współuczestniczymy w organizacji Kaziuków Wileńskich, tradycji, która w Wilnie ma głębokie korzenie i trwa już od ponad czterysta lat. A his- przed historią tego, co się dzisiaj dzieje, to przed, przed dwudziestoma latami przedstawiciele wasz, wasi węgorzewscy, myślę, że większość z was ma korzenie wileńskie, bo miałem zapowiedzieć drugą część koncertu, część wileńską, ale wysłuchawszy tą pierwszą część, tak pomyślałem, jakże ona może być jeszcze bardziej wileńską. Dziękuję za miłość do tej naszej ziemi wileńskiej, do ziemi tak dużo ucierpiałej. Pozwolę sobie zacytować, Państwo chyba y, większość z Was wiedzą, gawędy o ziemi ojczystej Wisławy Szymborskiej. Na Wileńszczyźnie ona brzmi trochę inaczej. Ziemio ojczyzna, ziemio nasza, nie bądźmy pochylonym drzewem, co dzień to więcej ją kochajmy, w radości, w smutku, z dumą, w gniewie. Nie bądźmy jak urwana nić, odrzućmy pusto brzmiące słowa, trzeba ją kochać i tam żyć, jak też obficie owocować. Właśnie przywieźliśmy dzisiaj tutaj do Węgorzewa trzy zespoły i chcemy zaprezentować, jak nam udaje się tam żyć na Wileńszczyźnie i owocować. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego i dziękuję dla organizator, organizatorów tej imprezy za tą akcję wsparcia Szkoły Podstawowej w Trzmieniszkach. Jest to bardzo miłe, bo przyznam się, nie utaję, jestem absolwentem tej szkoły. Dziękuję serdecznie.
Proszę Państwa, pan starosta mówi piękne wiersze, jeszcze jak go później poprosimy, na pewno coś nam powie. A ja chciałem powiedzieć, proszę Państwa, że chyba zgodzicie się, się ze mną, że serce jakoś dzisiaj inaczej bije, jakoś mocniej. I dziękujemy artystom za to, że taki klimat nam tworzą. Jak Państwo niektórzy pamiętają z własnych losów, niektórzy z opowiadań dziadków, ojców, W czterdziestym piątym i później przy, niektórzy przywędrowali tutaj w te strony. Różnie to bywało z kontaktami z naszymi bliskimi, którzy zostali za granicą. Ja muszę powiedzieć, że starałem się cały czas, aby te kontakty były coraz lepsze, coraz bliżej mamy do Wileńszczyzny. W dwa tysiące ósmym roku gmina nasza podpisała umowę partnerską z miastem Niemęczyn i ta współpraca się rozwija. Między innymi efektem tej współpracy jest dzisiejsze nasze spotkanie. Ja chciałem podziękować gościom z Niemęczyna, że poświęcili swoje Kaziuki w Niemęczynie i dzisiaj są z nami na Kaziukach nad Węgorapą. Podziękujmy im za to oklaskami. A co się tyczy, proszę Państwa, tej skarbonki, to pan starosta tu przez skromność nie powiedział, ale chyba wiemy, a jak nie wiemy, to ja Państwa poinformuję, że mniejszość polska na Litwie w wyborach samorządowych w niedzielę odniosła ogromny sukces. Okazało się, że jest dużo więcej Polaków niż myśleli. Brawo im za to. I oby, życzmy sobie, oby tych Polaków było jak najwięcej. I po to, myślę, też będzie ta skarbonka, żeby dzieci miały zeszyty, książki, kredę, elementarze, wszystko w języku polskim. Dziękuję Państwu.
Pan przewodniczący zajmie się pewnie zbiórką, na pewno pomoże. Dziękujemy. Dziękujemy gościom naszym. Proszę Państwa, jak koleżanka wspomniała, kilka słów o chórze Moderato. Jest to bardzo młode dziecko, chyba najmłodsze, które wystąpi na tej scenie. Jesienią ubiegłego roku obchodziło jubileusz pięciolecia istnienia. Do życia ten zespół powołała moja poprzedniczka, pani Basia Białobrzeska, i bardzo cieszymy się, że w Węgorzewie działa tyle zespołów wokalnych, bo już to będzie trzeci zespół, który będą mogli Państwo wysłuchać właśnie na tej scenie. Dyrygentem chóru jest pani Helena Budzień, a poproszę o zapowiedź, co zaśpiewają, zapowiedź programu pani Justynę.
Zapraszamy już chór. I chór wykona pieśni Oj płynie woda, przyjechał do niej, nie przytulaj mnie, z tamtej strony.
Muszę powiedzieć, że właśnie po, podczas jubileuszu w ubiegłym roku chór miał koncert w Ostrej Bramie i właśnie w Niemęczynie. Jest tam miło, że właśnie te kontakty i ta impreza narodziła się właśnie podczas tamtego pobytu.
Powitajmy gorąco chór Moderato.
Podnosi i tak pięknie prosi o ruciany wianeczek. Rączki podnosi i tak pięknie prosi o ruciany wianeczek. Ona mu dała, bo go kochała.